Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka TV, witam was serdecznie na kolejnej reakcji na kanał razem z ZEAMSONE High Life 3, widzowie. 14 w momencie nagrywania, o 12 chyba wpadło to na YouTube, ale generalnie były dwa odcinki w bardzo krótkim odstępie czasowym i staram sobie to zrobić, żeby wszystko było realistycznie po kolei. Jest to drugi odcinek dzisiaj, będą trzy, jeszcze jeden odcinek pojawi się na kanale. ZEAMSONE powrócił, widzowie, rok nie było od muzyki z jego ręki tak naprawdę. Ja powiem wam, że myślałem, że krócej, ja myślałem, że krócej, że wiecie, że mniej czasu minęło, a tutaj rok. Ostatni teledysk, który był, to był Deszcz banknotów z Young Leosią, czy Deszcz pieniędzy, nie pamiętam dokładnie już, chyba Deszcz pieniędzy, albo Deszcz banknotów, dobra, jest whatever. Kawałek z Young Leosią był ostatni i była płyta, pamiętam, ale że rok już nie sprawdzałem ZEAMSONE'a na kanale, to jest jakby crazy dla mnie. Myślałem, że dużo. Totalnie ten rok tak szybko zleciał, ale ZEAMSONE powrócił High Life 3. Z tego co wiem, z tego co jestem doinformowany, to High Life 1 i 2 też kiedyś były, tam lata temu. I to jest dokończenie tak naprawdę trylogii ZEAMSONE, High Life 3. Teraz zobaczymy sobie, jak to brzmi, jak to płynie, jak to wygląda. Jak jesteś nowy na kanale, możesz zostawić suba, lajka i komentarz. I wjeżdżamy w to, widzowie, zobaczymy sobie, jak to wszystko brzmi. Jestem ciekawy, czy sam robi klip i wszystko, bo on zawsze tak robi samemu. Mix, mastering, produkcja, liryka, title, video produced by ZEAMSONE, czyli wszystko znowu ambitnie we własnym zakresie. Okej, I got you. Zobaczymy sobie, jak to leci. Let's go. Jakiś sampelek, jakiś sampelek na TB, czekaj, pokaż. Ej, fajnie się taki Daft Punkowy klimat się robi na początku. Taki kurde elektroniczny, sampelkowy, nie?
Nie było mnie parę tych miesięcy, przecież to nie parę lat, ale szybki jest internet. Tyle megabitów na sekundę.
Czekaj, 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 bo on bardzo szybko, bardzo szybko biegnie z tym, a ja chcę skupkę zrobić, bo pewnie będzie miał do przekazania, czemu go tak długo nie było itp. Itd. Chcę to chwycić.
Nie było mnie parę tych miesięcy, przecież to nie parę lat, ale szybki jest internet. Tyle megabitów na sekundę, czemu nie zrobiłem płyty producenckiej? Zrobiłem, no i byłem na niej mainem. Byłem swoim
A czemu nie zrobiłem płyty producenckiej? Zrobiłem, ale byłem na niej mainem. Czyli co, on tutaj sugeruje, że no chyba tak było, nie? Że na tej płycie ostatnio on sobie wszystko sam realizował, sam se produkował i tutaj chce nam przekazać, że zrobił płytę producencką, tylko że swoją, że on był jakby główną postacią tego i sam sobie ją wyprodukował, I got you.
Tyle megabitów na sekundę, czemu nie zrobiłem płyty producenckiej? Zrobiłem, no i byłem na niej mainem. Byłem swoim własnym fitem, bałem się własnego cienia, nie widziałem liter. Pewnie przez muzykę nie marychę. Miałem tyle flow, że zaburzało teksty. Skupiłem się na tekście i flow było średnie.
No i podoba mi się tak szczerze. Skupiłem się na tekście i flow było średnie. Co ja mogę powiedzieć? Ja nie pamiętam w ogóle już, jak ta płyta leciała. Tyle tych rzeczy przez ten rok zdążyło wyjść. Już totalnie wypadło mi to z głowy. Za dużo tej muzyki się sprawdziło. Ale czy było średnie flow?
Nie pamiętam, nie pamiętam, nie pamiętam już dokładnie. Teksty były na pewno takie trafiające w serduszko. Zawsze pamiętam, jak nagrywałem ZEAMSONE, to miałem okazję sobie pogadać o czymś, czy się porównać, czy coś takiego. Zajebiste to było.
Liter, pewnie przez muzykę nie ma rychę. Miałem tyle flow, że zaburzało teksty. Skupiłem się na tekście i flow było średnim albo właśnie just fine. Tylko w sumie fajne, tak jak naga laska, weź się ubierz skarbie,
Ta, po prostu just fine, że po prostu spoko. Nie no, ja myślę, że było spoko, tylko no, nie ręczę za swoje słowa, widzowie, ja nie ręczę za swoje słowa, bo ja nie pamiętam do końca, no. Rok temu, stary, wiecie, kiedy to było? Rok temu, stary, było rok temu, wiesz, o co chodzi? Ja pierdolę, weź zapamiętaj wszystko.
I flow było średnim albo właśnie just fine. Tylko w sumie fajne, tak jak naga laska, weź się ubierz skarbie, skarby zawsze
Fajne jak Nagalaska? Nie no, Nagielaski W, Nagielaski W, nie? W Nagielaski, W Nagielaski.
było średnim albo właśnie just fine. Tylko w sumie fajne, tak jak naga laska, weź się ubierz skarbie, skarby zawsze pakuję w kufer. Pokazuję klasę, bo co dzień się uczę, typy pokazują kasę, to ich główne źródło uciech.
Bluzę Trashera ma ZEAMSONE? Może to jest jakaś referencja, no bo mi się wydaje, że High Life 2, prawdopodobnie, albo jedynka, była w tych czasach, kiedy się nosiło Trashera i on też miał piosenkę Trasher ZEAMSONE, więc możliwe, że to też jest jakaś referencja z tą bluzą. Mi te bify, widzowie, przeryły mózg, że teraz zamiast się bujać i wiesz, tańczyć, to stary zaczynam rozkminiać każdy wers, nie? Ale spokojnie, za niedługo z tego wyjdę, nie?
Pokazuję klasę, bo co dzień się uczę, typy pokazują kasę, to ich główne źródło uciech. Zobacz, jak u mnie dużo super. Ja sam sobie jestem łupem i nie otworzysz mnie tym kluczem, co wchodzi ci w dupę i z tym nie dyskutuj. Jak nie wchodzisz mi w drogę
Uuu, to flow zajebiste, te zejście niskie, fajne, pa.
łupem i nie otworzysz mnie tym kluczem, co wchodzi ci w dupę i z tym nie dyskutuj. Jak nie wchodzisz mi w drogę, to idź sobie kupuj, bo możemy robić sobie dobrze, póki nie sprawiamy, że drugi będzie miał kuku.
Ej! Możemy robić dobrze, póki nie sprawiamy, że drugi będzie miał kuku. No tak, no wszystko w granicach tak naprawdę moralnych, stary, i w granicach tego, że nie wchodzisz komuś, kurwa, z butami w takie rzeczy, wiesz, że jakby, no taka jest proza życia generalnie, nie? Że wszystko jest spoko, ale we wszystkim trzeba mieć dobry smak, umiar i granice, wiesz, o co chodzi, nie można przesadzać, nie, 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 nie bawimy się w ogrodnika, nie przesadzamy tutaj.
Bo możemy robić sobie dobrze, póki nie sprawiamy, że drugi będzie miał kuku. Wiem, co to chleb z musztardą, więc nie pierdol mi, że mam ten cash za darmo. Zarobiłem sam to.
Wow, więc to chleb z musztardą? Ej, ale dobra, ja rozumiem, że on tutaj postawia chleb z musztardą jako, że wie, że już przeszedł coś, wiesz, o co chodzi, że uznajmy, że ta pierwsza kmina, która przychodzi do głowy, to jest coś, że opierdalał chleb z musztardą, to wydaje mi się, że wie, co to są trudne czasy, to chcę nam przekazać tym wersem, wiesz, o co chodzi? Ja też jadłem kiedyś chleb z musztardą. No, jadłem kiedyś chleb z musztardą, jak nie miałem jedzenia, nie miałem picia, znaczy no, picie miałem w kranie wody, ja bardzo dużo piję wody z kranu w ogóle, nie wiem, czy to zdrowe, wiem, że kamień się osadza na nerkach, więc może nie powinienem. Ale kurwa chleb z musztardą, bo wiecie czemu, nie? No bo chleb, no to chleb, no chleb zazwyczaj w domu jest, czy stary, czy nowy, czy czerstwy, no raczej chleb jest czymś, co się kojarzy z czymś, co tam zazwyczaj w domu mamy, a musztarda to staje w lodówce stara od kurwa 5 lat, wiesz, o co chodzi? Ja też sobie robiłem chleb z musztardą kiedyś, nie? Ale tutaj rozumiem, że to jest taka oznaka, że przeszedł coś, że był kiedyś tak, powiedzmy, uznajmy, że jest to Pokazanie w jakiś sposób niskiego momentu w życiu. Chleb z musztardą. Fajne. Chyba, dobrze to rozumiem? Nie wiem, czy to dobrze rozumiem, może pierdolę kocopoły, nie? Ale jeśli tak, to spoko wers.
Wiem, co to chleb z musztardą, więc nie pierdol mi, że mam ten cash za darmo. Zarobiłem sam tą drogą fest legalną. Dla mojego życia sobie jestem władcą, teraz patrz. Obcy ludzie chcą pozmieniać mój lifestyle. Czy aby na pewno się troszczą, czy przeszkadza im, że mam high life? Życie
No to też jest dobre pytanie generalnie, nie? To też jest dobra rozkminka z tym wszystkim, że w momencie, gdy jesteś osobą publiczną i coraz więcej znajomych, którzy nie dawali o ciebie jebania przez x lat, w momencie, gdy zaczyna ci wychodzić i zaczynasz robić większe rzeczy, czy zaczynasz być bardziej rozpoznawalny, czy mogą wyczuć w tobie jakąś korzyść, no to pojawia się taka zagwozdka w głowie, czy oni naprawdę chcą dla mnie dobrze, czy realistycznie po prostu gadają ze mną i zależy im na mnie przez to, że po prostu mam jakieś tam zasięgi, czy liczą na coś, że coś im spadnie, czy coś im skapnie, nie? No rozjebane to generalnie jest i na przykład takim raperem jak ZEAMSONE czy innym dużym artystą, wiecie, ja tak mówię tylko po swoim przykładzie, że miałem coś takiego, a ja jeszcze, wiecie, nie jestem nikim takim dużym, to oni na pewno mają przejebane, że wiesz, że dużo osób się z nich odzywa i nie wiesz, czy oni naprawdę chcą podać ci pomocną dłoń, czy liczą tylko na profit, nie? I liczą tylko, że im coś skapnie. No to też jest dobra rozkminka. Fajny ale u ZEAMSONE to zawsze, akurat tego nie mogę mu nigdy odmówić, że zawsze były takie wersy, które były w stanie, stary, zmusić cię do jakiejś refleksji, czy do zatrzymania się na chwilę, wiesz, o co chodzi? Tego mu nigdy nie mogłem odmówić. U niego jedynie miałem taki, nie wiem, czy mogę to nazwać problemem, ale on miał tą taką, on ma tą taką, on jest na pewno dużo bardziej ambitnym człowiekiem niż ja, wiesz, o co chodzi? Że bardzo wyżej mierzy, jest bardzo taki, no czy wiecie, ja to mówię w dobrym świetle oczywiście, nie? Ale tak mówię wam kontrastując, porównując do mnie, no to zawsze u niego czułem takie coś, że on jest taki przejebanie ambitny, wiesz coś, że tak bardzo dużo chce, self-made i w ogóle jakby ja go za to podziwiam, ale to totalnie nie szło jakby nie szło to droga w drogę razem z moim lifestylem, wiesz o co? I to jest coś, co bardzo mnie różni od niego, że on ma taki mocny lifestyle.
dało mi ofertę, będę mówił to, co myślę, ale za to też oberwę. Patrz, kogo zapraszasz do kuchni, bo zaglądają ci do garnka. Ona wygląda jak Euroazja, nie jak Eurowizja, ale chce być worldwide i spogląda na mnie, jakbym miał ją dać tam, wie, że nie dostanie mego cashu z konta, więc chcę fame.
RL.
Chcę zrobić zdjęcie i wrzucić, później piosenkę zanuci, by było, że zna i myśli, że będzie już Gucci, jak zgarnia atencję od ludzi, to miłość
<laughs> Ej, dobry jest ten numer, podoba mi się lirycznie mi się ten numer podoba. Bicik jest taki, no bicik jak bicik, wiesz o co chodzi, taki bicik powiedzmy, słyszałem podobny w swoim życiu, nie? Fajny, wzniosły ogólnie, beat totalnie na plus, ale liryka to jest coś, przez co zapamiętam ten kawałek, bo fajne wersje, serio fajne wersje tu są.
zanuci, by było, że zna i myśli, że będzie już Gucci, jak zgarnia atencję od ludzi, to miłość czy plan? Coś się zmieniło czy ja? Jestem zbyt w porządku, żeby je pożądać, chcę podążać drogą, która jest porządna, ale natura inaczej gra. Ja nie wiem, o co chodzi tym ludziom, ale za to też oberwę za dużo.
Ej, to flow fajny w chuj!
Która inaczej gra. Ja nie wiem, o co chodzi tym ludziom, ale za to też oberwę za dużo. Ja miałem może przerwę za długą, nie wiedza szkodzi, wszędzie tego uczę.
Ej!
Warto.
Niewiedza szkodzi, realne, realne. Ja ostatnio dostaję reality checka bardzo mocnego od ludzi, którzy są nowi na moim kanale, jeszcze mnie nie znają, jeszcze nie widzieli dużo odcinków i nie wiedzą, że ja sobie robię jajca czasami, czy sobie lubię przyjebać jakimś tekstem totalnie z pizdy. Troszeczkę wytykają mi tą niewiedzę, mimo że ja czasami, wiecie, po prostu nie mam czegoś takiego, że nie czuję czasami na tym kanale, że muszę pokazać wiedzę, w jaki sposób wiesz, o co chodzi. Czasami mam takie przeświadczenie, że no kurwa, no luźna rzecz, luźny, wy mnie lubicie, to jestem luźny, a czasami właśnie ludzie wjeżdżają i mi wytykają tą niewiedzę. No i w sumie w jakiś sposób może mi to szkodzić, nie? Czuję na przykład czasami takie zapotrzebowanie, żeby przeczytać jakąś książkę czy coś, żeby, nie wiem, bogatszy język mieć, czy w jakiś sposób lepiej się wypowiadać itp. itd.
Ja miałem może przerwę za długą, nie wiedza szkodzi, wszędzie tego uczą. Wartość, przypisaliśmy ją lajkom, a ludzie patrz, oni klaszczą. Wycinają im numery codziennie, bo wciąż robią las rąk. Widzę, że twoja opinia publiczna się różni z prywatną. Nie chcesz się
Opinia publiczna się różni z prywatną, to częsta przypadłość akurat. Częsta przypadłość w dobie internetu, nie ma co ukrywać.
las rąk. Widzę, że twoja opinia publiczna się różni z prywatną. Nie chcesz się narażać za bardzo. Ja wiem, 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 wiem. Czemu inni są tak inni ode mnie? Ja wiem, wiem. Może dlatego,
No ale on tutaj nawija, że wie, czemu inni są... Czekaj, jak on to nawinął?
czemu inni są tak inni ode
Czemu inni są tak inni ode mnie? No ale akurat on wydaje mi się, że jest dobrym przykładem na to, że czuje się inny niż wszyscy. Jakby abstrahując już od jego tam powiedzmy prywatnego lifestyle'u, bo go nie znamy, ale stricte z muzyki, jeżeli słuchamy jego muzy i staramy się posłuchać go i chcemy posłuchać to, co on chce przekazać, bardzo jego postać i bardzo jego podejście sugeruje, że jest totalnie inny niż wszyscy, nie? Totalnie da się to wyczuć z jego muzyki. I to też jest fajne, tego czyni unikatowym na swój sposób, bo mało kto ma podobne podejście, podobne przeświadczenie co do muzyki, co do tworzenia siebie. Zajebiste.
mnie. Ja wiem, wiem. Może dlatego, że innych jest więcej. NP. Dalej zachowujecie się jak NP. Co ja nie chcę.
Dalej zachowujecie się jak NPC? Ostro.
Dalej zachowujecie się jak NP. Co ja nie chcę. Nagrywasz swój własny klip, ja cię kręcę.
Nagrywa swój własny klip, ja cię kręcę? <laughs> Fajne, fajne, fajne.
Nie chcę. Nagrywasz swój własny klip, ja cię kręcę. Obcy ludzie chcą pozmieniać mój lifestyle. Czy aby na pewno się troszczą, czy przeszkadza im, że mam high life? Życie dało mi ofertę, będę mówił to, co myślę, ale za to też oberwę. Kogo
No brzmieniowo najbardziej mi się podobają momenty brzmieniowo w momencie, gdy zmienia flow, gdy jest to flow wyższe, ewentualnie jest ten jeden moment z niższym głosem. Powiedzmy brzmieniowo nie powiedziałbym, że to jest jakiś numer, który zje mnie, wiesz, o co chodzi. Nie powiedziałbym, że brzmieniowo jest to kawałek, który w jakiś sposób będzie powodował, że będę skakał po pokoju i będę mega podjarany, że o ja pierdolę, zajebiste. Powiedziałbym, że jest to dobry numer. Dobry numer, jeżeli chodzi o brzmienie, ale taki podniecający mnie jest fakt liryki w tym kawałku i tekstowo jest zajebiście fajny według mnie. Brzmieniowo bym powiedział może nie jakieś, wiecie, wyżyny, Nie jakiś Mont Blanc, kurwa, tylko bardzo spoko, bardzo spoko lirycznie, brzmieniowo tak po prostu okej, bo wiecie, ja też trochę słucham innej muzyki realistycznie, zawsze przy okazji jak słucham ZEAMSONE, to wam to właśnie powtarzałem, że powiedzmy nie jest to mój jakiś pierwszy wybór, jeżeli chodzi o polską muzykę, ale tutaj tak props mi wielki za lirykę, a brzmienie jest takie, no okej, według mnie.
Zapraszasz do kuchni, bo zaglądają ci do garnka. Nie wiem, o co chodzi tym ludziom, ale za to też oberwę za dużo.
A ten moment na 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 na, co mi się kojarzy z czymś innym, ale nie z czym.
Ci do garnka. Nie wiem, o co chodzi tym ludziom, ale za to też oberwę za dużo. Miałem może przerwę za długą, nie wiedza szkodzi, wszędzie tego ja nie wiem, o co chodzi tym ludziom,
Ale za to też oberwę za dużo.
Ej.
Miałem może przerwę za długą, nie wiedza szkodzi, wszędzie tego
Fajne, kurde, podobało mi się, brakowało mi ZEAMSONE. Powiem wam, że on jest totalnie inny i powiem wam, że cieszę się, że powrócił, nie? Cieszę się, że powrócił, bo jego muzyka totalnie inaczej trafia niż każda inna. Nie wiem, czy macie takie przeświadczenie, czy nie, ale ja to czuję w ten sposób, że on jest totalnie... No tak jak on nawija, że jest inny niż inni. Ja się mogę z tym zgodzić realistycznie, bo jego podejście, jego taka zawziętość w tym wszystkim, może taka... Jak mam to powiedzieć? Ambicja, o, ambicja, on miał numer o ambicji właśnie. Ta jego ambicja trochę czyni go wyjątkowy, nawet bym nie powiedział trochę, ale totalnie wyróżnia się na scenie pośród innych, wiesz, o co chodzi? I uważam, że to jest zajebiste w tym wszystkim, że totalnie towarzyszą mi inne uczucia, jak przy okazji innych artystów, których sprawdzam przy akurat odsłuchu ZEAMSONE, wiesz, o co chodzi? Bardzo fajne, brzmieniowo tak wam mówię, może nie moja bajka do końca, może brzmieniowo nie jest jakiś rozpierdol srogi, będąc szczerym i mówiąc kolokwialnie, ale lirycznie i te zabawy flow na pewno na bardzo duży plus. Fajnie widzieć go po powrocie, Pawła, tak? Fajnie, że Paweł wrócił. No i co, dajcie znaka, widzowie, co wy myślicie o tym numerze, dajcie znaka, co myślicie o reakcji, zostawcie w komentarzu. Wielkie pozdrowienia i życzę wam miłego dzionka. Wy to będzie wiecie koło 16, tak myślę, około może 17. Zobaczymy, jak mi to wszystko zejdzie czasowo. Pozdrawiam was serdecznie i życzę wam wszystkiego co najlepsze. Wielka miłość.